T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Absolutnie tak, to znaczy to jest sprawa, e, która powinna być rozpatrywana przez wszystkie siły polityczne jako sprawa absolutnie ponad podziałami politycznymi. To jest sprawa bezpieczeństwa naszego, e, naszego kraju i w takim absolutnie kontekście musi to być widziane. Bardzo cieszy, że przedstawiciele wszystkich sił e, przyjęli zaproszenie. Pan prezydent będzie chciał mówić o tych, o tych rozmowach, o tych kwestiach, które w ostatnim czasie były poruszane podczas tak zwanej ofensywy dyplomatycznej, czyli szeregu spotkań w ubiegłym tygodniu, ale oczywiście również w kontekście wizyty prezydenta Joe Bidena i szczytu bukaresztańskiej dziewiątki.
Pani minister, prezydent Duda mówi wprost, jak się Trybunał kłóci, niech się odkłóci i weźmie do roboty, bo czeka nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym. To są bardzo ważne przepisy. No i jakie są oczekiwania? Czy są jakieś naciski ze strony kancelarii prezydenta, albo czy może Trybunał Konstytucyjny określił się, kiedy zajmie się tą ustawą?
Panie redaktor, o żadnych takich ruchach oczywiście nie może być mowy i absolutnie żadnych takich działań Kancelaria Prezydenta nie podejmuje. Natomiast pan prezydent zarówno w orędziu, jak również w tych wystąpieniach publicznych bardzo podkreśla, jest to kwestia niezwykle istotna, bo to jest kwestia niezawisłości sędziowskiej, nieusuwalności sędziów, pewności obrotu prawnego, prawa obywateli do sądu. Naprawdę mówimy o fundamentach demokracji, fundamentach władzy sądowniczej, fundamentach praw człowieka. Więc to jest kwestia bardzo istotna. Powiedziałabym, że to jest jeden z najważniejszych wniosków złożonych w ogóle przez prezydenta Andrzeja Dudę. I jest oczekiwanie ze strony pana prezydenta jasno formułowane, aby ta sprawa została możliwie jak najszybciej przez Trybunał Konstytucyjny rozpoznana. Trybunał nie ma terminu na rozpoznanie sprawy, ale warto wskazać w tym kontekście przepisy i to rangi konstytucyjnej, które mówią, że w przypadku kontroli prewencyjnej budżetu Trybunał ma dwa miesiące, więc sam jakby ustrojodawca konstytucyjny zakładał, że w ciągu dwóch miesięcy jest możliwe rozpoznanie sprawy przez Trybunał.
A czy nie szczęśliwiej było, żeby, żeby prezydent podpisał tę ustawę i dopiero później skierował ją do Trybunału, żeby no, odblokować ten kamień milowy zwany praworządnością wcześniej?
Ale, ale posie...
Panie, pani redaktor, zbyt poważne wątpliwości, tak jak mówiłam o tych fundamentalnych kwestiach, były tutaj przez pana prezydenta brane pod uwagę. Pan prezydent zdecydował się na skierowanie w trybie kontroli prewencyjnej. Jako jedyny organ w państwie ma taką, ma taką możliwość. Właśnie chodziło o to, aby Trybunał wypowiedział się, zanim ustawa wejdzie do systemu prawnego i zanim zacznie funkcjonować, ponieważ jej potencjalne skutki dla wymiaru sprawiedliwości mogą być bardzo poważne.
A czy,
A nie martwi pana prezydenta ta sytuacja w Trybunale? Bo jak mniemam, pan prezydent wie, że tam jest spór, że jest część sędziów, którzy podpisali oficjalnie wniosek kwestionujący.
No, oficjalnie, oficjalnie wpłynęła korespondencja do wiadomości prezydenta. Ona nie była kierowana, ale do wiadomości została przekazana. Ale pan prezydent jasno sformułował w tym zakresie swoje, swoje oczekiwania. Trybunał Konstytucyjny jest jednym z niezwykle istotnych organów w państwie i jego sprawne i, i funkcjonowanie zgodne, zgodne z, z prawem, prawda, zgodne z konstytucją, zgodne z orzeczeniem jest po prostu również niezwykle istotne dla obywateli, bo to przecież finalnie jest sąd prawa, ale, ale w sprawach dotyczących każdego z nas.
ale czy dostają Państwo jakiekolwiek informacje, jakieś sygnały, może nieoficjalne właśnie ze strony Trybunału Konstytucyjnego, Że ta sprawa leży na sercu też wszystkim członkom Trybunału Konstytucyjnego i że rzeczywiście w, w ciągu tych dwóch miesięcy chociaż wyznaczą pierwszy termin.
Czy ja jestem głęboko przekonana o tym, że w Trybunale Konstytucyjnym sędziowie mają na sercu, jak pani redaktor powiedziała, sprawy ważne dla, dla Polski, sprawy ważne dla systemu prawnego, te kwestie wynikające z konstytucji. Głęboko wierzę w to, że ta sprawa zostanie rozstrzygnięta przez Trybunał niezwłocznie.
Jeszcze chciałam zapytać o dzisiejsze posiedzenie komisji. Czy ta poprawka dotycząca kodeksu wyborczego to z Pani punktu widzenia jest jedna z tych najważniejszych, czy no bo jesteśmy na takim etapie, że przewodniczący wyznaczył kilka kolejnych terminów, żeby to dosyć szybko w końcu poszło po tych kilkunastu miesiącach.
Pani redaktor, właśnie ta ustawa, ten projekt prezydencki oczekuje na, na rozpoznanie już od kilkunastu miesięcy i w tym czasie doszło do bardzo poważnych zmian w prawie. Proszę zwrócić uwagę, że ta ustawa dotyczy wszystkich właściwie kodeksów. Przez kilkanaście miesięcy wchodziły między innymi bardzo istotne zmiany w kodeksie karnym, polegające przede wszystkim na podniesieniu kar, prawda, czy wprowadzeniu nowych przestępstw. I tutaj po prostu te prace muszą również uwzględnić te zmiany, które, które w tym czasie przez te wiele miesięcy zaistniały. Dzisiaj jeszcze, do, wczoraj do, do podpisu prezydenta wpłynęła nowelizacja kodeksu postępowania cywilnego. Również musimy ją uwzględnić, bo chcemy, żeby ten projekt po prostu był dobry i żeby ta instytucja weszła do systemu prawnego i stała się naprawdę instytucją ważną dla naszych obywateli.
Mhm. Czy ta poprawka właśnie w kodeksie wyborczym to będzie taka kluczowa dla państwa, jeśli z punktu widzenia prezydenta?
Nie widziałabym tego w takich kategoriach.
Mhm.
To znaczy myślę, że tutaj patrząc na samą instytucję sądów pokoju najważniejsze są przede wszystkim przepisy regulujące kognicję. Oczywiście sposób wyboru tak, no bo to jest, to jest podstawowe, podstawowe novum, tak? Czyli że sędziowie są wybierani przez obywateli. Tego dzisiaj w systemie prawnym nie mamy.
Czy pani rzeczywiście w przyszłym tygodniu uda się zakończyć pracę w komisji, bo tutaj przewodniczący taką nadzieję wyrażał. W związku z tym właśnie, co pani mówi, że kodeks cywilny z kolei.
To oczywiście no, nie, tak, znaczy oczywiście to nie jest, nie jest tutaj już decyzja po stronie Kancelarii Prezydenta. Proszę wierzyć, że na każde, na każde zaproszenie pana, pana przewodniczącego się stawiam i oczywiście jesteśmy gotowi do pracy. Też nam bardzo zależy jako Kancelarii Prezydenta na tym, aby ten projekt został uchwalony.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.